Dawno już nie nagrywałam tak, o, tylko zawsze vlogi, więc tak dziwnie tak usiąść i gadać. I, I can! Hej! Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy na temat tego, że jak miałam szesnaście lat, wyprowadziłam się za granicę do szkoły tanecznej, rozwijając swoją pasję. Dzisiaj odpowiem na Wasze pytania, które zadawaliście mi na Instagramie, więc jeśli nie jesteście na Instagramie razem ze mną, to zapraszam serdecznie. Na dole w opisie będziecie mieli link, to oczywiście będziecie mieć nazwę. I co, bez przedłużania zaczynamy. Okej, zacznijmy może od tego, że hej, jestem Nina, jeśli mnie nie znacie. Jestem tancerką i jestem w szkole baletowej w Warszawie. I od tego roku jestem też tutaj w Monachium, w Niemczech, na jakby studiach, ponieważ no nie mam jeszcze skończonej matury i nie są to takie studia, studia, ale ta szkoła traktuje tą siebie jako studia. Trochę skomplikowane. Jesteśmy pomiędzy szkołą, pomiędzy studiami. Niektóre teatry jakby myślą, że jakby to są studia, niektóre osoby to mówią jako bardziej szkoła, ale to nie o tym. No i przyjechałam tutaj właśnie do Niemiec, nie znając w ogóle tego języka. I rocznikowo właśnie miałam siedemnaście lat, ale przez to, że jestem dosłownie na sam koniec prawie roku, to miałam dalej jeszcze te szesnaście lat przez dwa miesiące. I co? Zaczynamy. O, pierwsze pytanie, gdzie aktualnie mieszkasz i czy mieszkasz z rodzicami? No to moi rodzice zostali w Polsce, ja tutaj mieszkam sama tak naprawdę, że jakby bez rodziny. Nie mam tutaj żadnej innej rodziny, żadnej cioci, wujka, nic. Um, I mieszkam w takim akademiku. Jakie były Twoje obawy? To przede wszystkim mogę powiedzieć na początku też, że jak miałam jedenaście lat, ja wyjechałam do Gdańska do szkoły baletowej i wtedy od niedzieli do piątku byłam w um, szkole, tam w internacie i później na weekendy wracałam do Warszawy i tak wyglądało co tydzień. I ja już mając te jedenaście lat mieszkałam bez rodziców, więc na pewno to nie była taka moja obawa, czy sobie poradzę, czy nie. Um, ale oczywiście jakby no były takie obawy typu jak tutaj będzie, ponieważ nigdy tutaj wcześniej nie byłam e, i, i takie sprawy. Ja mieszkam właśnie w akademiku, czyli e, tutaj po prostu są właśnie inne dziewczyny, e, które no nie są tylko z mojej szkoły, są, jest naprawdę bardzo dużo osób, mamy chyba tutaj z pięć pięter i jest bardzo właśnie zróżnicowane to wszystko, że ludzie są, na przykład mają, nie wiem, dwadzieścia pięć lat, ja mam jeszcze siedemnaście i co na to twoi rodzice? Oczywiście rodzice bardzo mnie wspierają i za to jestem bardzo wdzięczna i wielki love, więc jak tylko usłyszeli, że miałam taki pomysł, żeby wyjechać, to od razu właśnie chcieli mi pomóc, szukali jakby możliwości to wszystko pogodzić, więc oni bardziej mnie wspierali niż e, i niż jakby blokowali pod tym względem. I też po prostu wiedzieli, że ja chcę iść typ-, stricte w taniec współczesny, a szkoła baletowa ma tylko jakby trzy godziny tańca współczesnego w tygodniu, no a tutaj jednak ja mam sześć godzin dziennie tańca i tutaj jest tak, że półtorej godziny tańca klasycznego, czyli baletu mamy codziennie i później mamy właśnie te cztery i pół godziny kolejne um, tańca współczesnego albo właśnie jazzu i to, tak to wygląda. Pytanie kolejne, jak poradziłaś sobie z barierą językową? To tutaj wszystko jest po angielsku, jakby to jest Monachium, to jest bardzo dużo osób e, z całego świata. W ogóle w mojej szkole mamy po prostu osoby z Australii, z Nowej Zelandii, z Korei, Włoszech, z Holandii, Szwecji, Danii. Jest mega duża różnorodność, więc i w szkole mówię po angielsku, i tutaj mówię po angielsku w akademiku. Mam, mam współlokatorkę z Indonezji i porozmawiamy się właśnie po angielsku. Jak wychodzę gdzieś, no to oczywiście jakby mówię takie, wiecie, naprawdę minimum, takie basic, które uczycie się naprawdę na pierwszej lekcji niemie- języka niemieckiego. A tak to zazwyczaj komunikuję się po, po angielsku. Teraz jak już tutaj mieszkam dziesięć miesięcy, no to rozumiem, co mówią do mnie po niemiecku, ale ciężko mi czasami odpowiedzieć. Po prostu ja nigdy nie miałam w szkole języka niemieckiego. Ja miałam język francuski, więc gdybym pojechała do Francji, na pewno byłoby mi łatwiej, ale e, naprawdę jakby wszędzie dogaduję się po angielsku i mam zamiar uczyć się tego niemieckiego, tylko przez to, że ja musiałam właśnie robić te dwie szkoły naraz, czyli i w Warszawie, i tutaj, to jak wracam z, ze zajęć tutaj z Monachium, to uczę się do szkoły w Warszawie i nadrabiam wszystkie te zajęcia i te lekcje, więc jest na pewno mi ciężej znaleźć też czas na uczenie się języka niemieckiego. Tym bardziej jest to trudne, ponieważ no, nigdy jakby tego nie miałam, więc nie znam żadnych takich nawet basiców, nie wiem w ogóle jakby jak to wszystko się wymawia, więc na pewno jest mi o wiele ciężej niż gdyby to na przykład był francuski, ale przyjeżdżając tutaj już wiedziałam, że nie muszę znać tego języka, języka niemieckiego, tylko mogę właśnie wszystko po angielsku mówić. I ja jakby z angielskim nie miałam zbytnio trudności. No jakby teraz czuję, że oczywiście bardzo się poprawiłam. Też czasami mam tak, że na przykład jak wracam do Polski, jest mi często ciężej coś powiedzieć po polsku i wolę mówić po angielsku, ponieważ tutaj dwadzieścia cztery godziny mówię po angielsku i myślę już po angielsku, no bo jakby cały czas jednak ten język tutaj jest, a po, po polsku mówię właśnie jak nagrywam odcinki albo jak rozmawiam z rodzicami. I to nie jest jakby taki, wiecie, jakiś wielki jakby język polski, to jest po prostu takie zwykłe hej, jak się masz, co robisz, na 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 na, czyli takie basiki. I jak przyjechałam do Polski zdawać język na przykład polski, to było mi ciężko jakby taki elokwentnie się wypowiedzieć, a więc trochę jestem ciekawa, co będzie na maturze. Czy jak wyprowadzałaś się, brakowało Ci rodziny i przyjaciół? No to właśnie z rodziną oczywiście, jakby zawsze tęsknię i w ogóle i brakuje mi jej. Czasami na przykład jak mam jakiś cięższy dzień, to dzwonię do rodziców i, i jestem bardzo wdzięczna w ogóle za to, że na przykład teraz aktualnie w dzisiejszych czasach mamy FaceTime'a, mamy y, WhatsAppa, mamy, wiecie, Instagrama, możemy się cały czas wymieniać informacjami, możemy cały czas do siebie dzwonić, kiedy potrzebuję ich. Oni wiedzą, co się u mnie dzieje, co robię, więc czuję się tak bardzo e, dobrze i szczerze powiedziawszy, nawet chyba polepszyła mi się relacja z, moją, z moimi rodzicami, niż jak byłam w Warszawie, bo po prostu no nie było jakby takich, wiecie, dram jakby ym, takich codziennych, tylko po prostu e, jak jednak jest ten dystans, jest czasami lepiej, tak wydaje mi się. I rozmawiałam tutaj z, z moimi koleżankami stąd i też się zgadzają, czyli jak po prostu wyjechały, mają lepszą, um, lepszą relację z rodzicami, z rodziną, niż jak były i żyły codziennie w tym samym domu. Więc bardzo ciekawe przemyślenie, ale tak, tak jest. Jeśli chodzi o znajomych, no to faktycznie jakby zauważyłam, kto jest prawdziwym moim znajomym, kto nie, ponieważ z bardzo wieloma osobami już straciłam kontakt, nie piszemy do siebie, ja czasami wchodziłam z inicjatywą i po prostu to było w ogóle bez sensu, a poznałam tutaj wspaniałych ludzi i, um, i bardzo się cieszę, że po prostu poznałam no, nowe środowisko, bo jednak w Warszawie bardziej byłam w tym środowisku um, baletowym, a tutaj jednak jest bardzo duże środowisko, no moja na przykład współlokatorka nie, w ogóle nie tańczy, więc e, tak inna w ogóle perspektywa i bardzo się z tego cieszę. Czy nie bałaś się zostawiać tego, co masz w Polsce, fajna szkoła, przyjaciele, dla czegoś nieznanego? Szczerze, ja w ogóle jak tutaj przyjechałam, to ja nawet nie, nie wiedziałam, że ja tutaj będę. Jakby ja miałam takie, że a ja wrócę, jakby, że ja na przykład wiedziałam, że ja potrzebuję się uczyć niemieckiego, ale miałam takie, że a ja i tak jakby za tydzień wrócę. Ja się czułam, jakby w ogóle to nie miało, jakby to w ogóle do mnie nie, nie dochodziło. Nie byłam jakaś przerażona, jak tam jechałam, to miałam takie, a zobaczę, najwyżej wrócę. No a tak mi się spodobało, że tutaj zostałam i bardzo się cieszę z tego powodu. Nie bałam się tak naprawdę, bo właśnie nie mogłam się doczekać tej nowej szkoły, jak pytałam się wszystkich, co o tej szkole myślą, to były same pozytywne feedbacki, same pozytywne informacje, więc byłam bardzo podekscytowana, jakby, że mogę w ogóle mieć taką możliwość i być w klasie z osobami, które mają dwadzieścia dwadzieścia pięć lat. Czy zaczęłaś się więcej uczyć niemieckiego, czy chciałaś używać tylko angielskiego? No to właśnie jak powiedziałam, bardziej angielskiego, ale myślę, że za rok e, bardziej pójdę trochę w ten niemiecki i trochę jakby podszlifuję, ale no nie wiem. <laughs> Jak z kwestią finansową? Czy, sup-, ym, czy super dużo idzie na czesne i za bursę, wyżywienie, w ogóle koszty? Szczerze powiedziawszy, yy, bardzo, bardzo dużo, bo szkoła jest prywatna, więc trzeba za nią płacić i to są akurat duże koszty. Udało mi się na szczęście dostać stypendium, więc ja płacę tylko połowę i jestem za to bardzo wdzięczna. Mam nadzieję, że za rok też mi się uda, mm, bo inaczej po prostu nie wiem, czy tutaj, czy tutaj bym była, czy to by było w stanie, w stanie, no bo no Monachium jest bardzo drogim miastem, więc tutaj dużo rzeczy no, idzie na takie, wiecie, pierdoły, typu na, za, na dojazdy ja muszę płacić tygodniowo dziesięć euro, czy to jest tam czterdzieści pięć złotych, No i to jest dużo, jak to się tam zbiera i zbiera. No ja teraz za rok na pewno będę szukać pracy, więc albo właśnie jako opiekunka do dzieci, albo jako właśnie nawet sprzątaczka, wiecie, po prostu żeby coś sobie dorobić, jakieś takie grosze. Tak samo też robię właśnie te zajęcia na Instagramie, więc jeśli nie wiecie, to zapraszam na, tutaj wstawię Wam linka do odcinka. Robię takie zajęcia na Instagramie, no nie wiem, kosztują jedno zajęcie dziesięć złotych i też takie małe jakby pieniążki wpływają mi na konto, gdzie mogę właśnie przez to też tutaj funkcjonować. Jest Edeka, czyli to jest jakby sklep spożywczy. Mogę tam iść oczywiście, no ale tam jest wszystko droższe, więc na przykład wolę iść dziesięć minut dłużej do, Lidl, do Lidla, gdzie podobne są ceny do Polski yy, i po prostu tam robię zakupy yy, na cały tydzień. No i jeśli na przykład, nie wiem, chodzi o picie, no to akurat woda właśnie jest w kranie, więc to jest bardzo fajne, nie musimy kupować wody w butelkach. No jeśli chodzi właśnie o bursę, to specjalnie tutaj wybrałam pokój jak najmniejszy z właśnie współlokatorką. No nie jest on w ogóle, jak możecie zobaczyć, no nie jest on duży. E, Może tutaj wygląda trochę duży, ale no dosłownie i, i wiecie, koniec, koniec um, tego pokoju. Jeśli jesteście zainteresowani zrobić taki house tour, gdzie pokażę Wam jakby jak to wszystko tutaj wygląda, to dajcie znać w komentarzu. Jak gdzieś wychodzę z koleżankami, chcemy na przykład, nie wiem, pójść na kawę, albo wiecie, po prostu trochę się tak rozerwać, no to faktycznie tro, trochę dużo idzie i wiem, że po prostu za rok muszę bardziej uważać na te wszystkie koszty. No oczywiście dojazdy tutaj, czyli właśnie ja dojeżdżam też Flixbusem. Ja jeżdżę do Polski dwanaście godzin, wracam tutaj też dwanaście godzin. Po prostu staram się oszczędzać jak najbardziej, nie kupuję samolotów. Czy trudno było Ci się zaklimatyzować w nowym kraju? Chodzi mi o ludzi. To szczerze, w ogóle nie. Na początku, okej, miałam bardzo niefajną współlokatorkę i bardzo jakby to przeżywałam, bo naprawdę dużo było takich jakichś dziwnych e, sytuacji z jej strony. Szczerze to w ogóle jakby żeby zaklimatyzować się nie było mi, w ogóle nie miałam problemu, ponieważ jak ja byłam małym dzieckiem, to ja zmieniałam dużo razy przedszkola, e, dużo razy szkoły zmieniałam, właśnie na przykład tutaj Gdańsk, szkoła baletowa, tutaj Warszawa, szkoła baletowa, teraz tutaj. Ważne, żeby po prostu wychodzić do ludzi moim zdaniem i jakby robić te inicjatywy. No ja teraz aktualnie mam taką fajną paczkę, zgrałyśmy się z dziewczynami i po prostu codziennie coś robimy, wychodzimy, albo właśnie teraz korzystamy z takiej pięknej pogody. Czy będziesz kontynuować szkołę w Monachium i jak długo zamierzasz tam zostać? Ta szkoła trwa trzy lata, teraz właśnie skończ-, kończę w tym tygodniu mój pierwszy rok i na pewno planuję tutaj zostać, bardzo mi się podoba, więc jeszcze dwa lata i później zobaczymy, gdzie mnie tutaj świat em, zabierze. Co ile odwiedzasz rodzinę? To jest właśnie bardzo fajne, ponieważ tutaj w Niemczech są jakby dosłownie chyba co sześć tygodni mamy jakby jakieś ferie, czyli na przykład właśnie yy, ferie jesienne, ferie zimowe, w czasie świąt Bożego Narodzenia. My mieliśmy chyba z trzy tygodnie e, przerwy, więc to było fajne i faktycznie tak co sześć siedem tygodni wracam do, do, do domu. Kolejne pytanie, czy twoi rodzice przelewają Ci pieniądze? Tak, to jest właśnie teraz tak, że jakby oni po prostu mi dają te pieniądze E, póki jeszcze mam, wiecie, jeszcze jestem w szkole i no bo robić te dwie szkoły naraz i jeszcze pracować jakby na pełen etat to by było w ogóle za dużo, więc oni dają mi pieniądze, to mnie bardzo wspierają, e, no ale za rok, tak jak właśnie mówię, chciałabym też poszukać jakiejś pracy. Jak pokonać ten lęk związany z tym? W sumie ja jestem taką bardziej, bardzo spontaniczną osobą i ja się naprawdę nie przejmowałam tym, że tutaj przyjeżdżam. E, w ogóle jakby byłam taka bardzo podekscytowana, bardzo tutaj chciałam być. Em, ale jak przekonać lęk? Po prostu przyjechać, jakby się dowiedzieć i yy, zazwyczaj jest tak, że te dwa tygodnie pierwsze są najgorsze i właśnie trzeba przez nie przejść i później na pewno będzie lepiej. Musisz sobie dać tak nawet z miesiąc, żeby się zaklimatyzować do nowego miejsca i dopiero później stwierdzić, czy faktycznie um, chcesz wrócić na przykład do domu. Bo zazwyczaj te właśnie dwa tygodnie są najcięższe, najcięższe, ale później po prostu idzie, idzie, idzie. Może nie jest to stricte związane z wyjazdem, ale zastanawiam się, jak zdobywasz oceny z tańców O S B. Mam tryb indywidualny w Szkole Baletowej w Warszawie. Aktualnie w sumie jak wracałam ostatni raz do Polski, tam byłam, nie wiem, z dwa tygodnie, trzy tygodnie, to robiłam wszystkie te egzaminy, czyli zdawałam jakby jeden egzamin z całego roku, z każdego przedmiotu. I był egzamin i pisemny, i ustny, czyli na przykład, nie wiem, geografia. Geografię miałam ustną, czyli na przykład musiałam tam wskazać różne rzeczy na mapie i później miałam pisemną, e, sprawdzian. Te, i teraz e, w, na ostat-, jakby ostatnie dni sierpnia będę miała jeszcze matematykę, bo tylko to mi zostało, a łącznie właśnie miałam chyba tak czternaście przedmiotów do zaliczenia, no i właśnie e, trzy przedmioty taneczne. No i e, jak będę właśnie teraz wracać do, do, do domu na wakacje, e, no to będę musiała poćwiczyć, ponieważ jakby tutaj nie mamy takiej mega dobrej klasyki, jak to nie jest stricte szkoła baletowa, więc na przykład puent nie mamy. E, no i po prostu muszę wrócić i to wszystko nadrobić e, i później po prostu zdaję egzaminy jakby samokońcowe, więc zdaję egzaminy w tym roku z tańca współczesnego. No to akurat o to się aż tak nie boję, no bo tutaj dużo ćwiczyłam tańca współczesnego. Taniec ludowy, ja akurat tutaj nie mam tańca ludowego, więc trochę się boję, ale mam nadzieję, że pójdzie dobrze. I taniec klasyczny, czyli trzy, trzy te przedmioty będę musiała zdać i normalnie to będzie jakby wielki egzamin, będzie komisja. Jeszcze tutaj w tym miejscu chciałabym bardzo podziękować mojej szkole za taką możliwość, może ktoś tutaj właśnie ogląda z mojej szkoły, to no bo to jest po prostu coś niesamowitego, że właśnie można robić dwie szkoły naraz i wyjechać i się spełniać w tym i, i dziękuję bardzo za taką możliwość. Dziękuję w ogóle za zrozumienie, za... No po prostu za to wszystko, co robicie dla mnie. Nauczyciele też są bardzo wyrozumiali i jakby właśnie rozumieją, że jest tego dużo, że ja muszę to wszystko pogodzić. Dziękuję bardzo. Czy utraciłaś siłą rzeczy wartościowe znajomości ze względu na dystans? O, i to jest bardzo fajne pytanie. Naprawdę, jeśli masz jakby wartościowe znajomości, to one przetrwają, bo one są wartościowe. Na przykład mam koleżankę, z którą dosłownie, dosłownie poznałam ją rok temu na wyjeździe i my cały czas utrzymujemy kontakt, my cały czas mamy snapa, nie? I cały czas sobie wysyłamy, nawet codziennie jakieś takie zwykłe zdjęcia, piszemy do siebie cały czas i to moim zdaniem jest wartościowa znajomość, ponieważ mimo tego, że ja wiem, że ona ma dużo zajęć, że ona, wiecie, jakby Szkoła baletowa, później, później te, ten, zajęcia dodatkowe, później coś tam jeszcze, później jeszcze nauka, to ona zawsze znajduje dla mnie czas. Więc to mi się wydaje, że jeśli osoba chce, to ona znajdzie dla Ciebie czas. A jeśli po prostu jest taka znajomość typu piszę do osoby, a osoba mi nie odpisuje przez dwa miesiące, można odpisać, tak jakby dosłownie to zajmuje jedną sekundę. Jeszcze teraz były, dużo jest takie na TikToku, że na przykład chłopak ci pisze, że nie miał czasu odpisać, a tutaj jest takie zdjęcie, jak e, żołnierze pisali listy miłosne do swoich kochanek. No to ja przepraszam bardzo, ale jesteśmy w dzisiejszych takich czasach, że wystarczy spojrzeć na telefon, napisać hej, koniec, co u ciebie. Nawet iść, nie wiem, do sklepu, głosówkę nagrywasz, że ej, słuchaj, u mnie stoi to, co u ciebie. Jakby naprawdę, jeśli to są wartościowe osoby, wartościowe znajomości, to to się utrzyma. Ale właśnie, no jak ja tutaj przyjechałam, zauważyłam po prostu, kto, kto jakby chce być z moim znajomym, kto nie chce. Nie bałaś się o to, jak sobie poradzisz w obcym kraju? Jakby na początku, jak przyjechałam do tutaj, to bardzo mi brakowało Polski. Brakowało mi na przykład żabki, brakowało mi tego, że jakby... Brakowało mi tego, że po prostu w Polsce czułam się tak komfortowo, że wiedziałam, co gdzie jest, wiedziałam jakby, co mogę zrobić, na przykład, nie wiem, załóżmy, głupie Vinted, czyli chcę sprzedać ubrania, wiem, jak to zrobić, tak, bo tam mieszkam, a tutaj nie wiem, jak to zrobić, bo tutaj jakby jestem nowa, albo żabki, tak, tam były żabki, wiedziałeś, że one są do dwudziestej trzeciej, możesz cały czas chodzić, a tutaj sklepy zamykają się o dwudziestej. I co po dwudziestej, jeśli na przykład ja stwierdzę, że nie mam czegoś? Wydaje mi się, że bardzo to jest fajne, żeby zrobić takie step by step, czyli na przykład, jeśli chcecie gdzieś wyjechać, to na przykład, nie wiem, pojedźcie sobie nawet na tydzień gdzieś sami, jakby zobaczycie, jak to w ogóle jest, samemu to wszystko ogarniać. No i też yy, fajne właśnie, że na przykład jest taka możliwość a, takiego właśnie akademika, czyli jakby nie muszę myśleć, że wiecie, muszę opłacać te wszystkie gaz, prąd i w ogóle te wszystkie rzeczy, yy, bo jakby tutaj jakby po prostu płacę i jakąś ilość pieniędzy i jakby oni to wszystko opłacają i, i wiecie, tak samo te śmieci, po prostu wychodzę i wyrzucam śmieci do tego kontenera. Mam tutaj wiele osób, um, czuję się taka bez, bezpieczna, więc wydaje mi się, że to jest takie fajne, zrobić takie step by step. Też na przykład, no moja koleżanka, wiecie, z Nowej Zelandii tutaj do Niemiec, to w ogóle druga strona świata. Mm, ale też dla niej to nie było zbytnio jakby ciężkie, żeby wyjechać. Wydaje mi się po prostu, że jeśli jedziesz jakby, bo znasz swój cel, wiesz, że chcesz tutaj osiągnąć sukces, to jest dla twojego dobra, to jakby z, i tak, i tak jakby będzie ci łatwiej, niż jak po prostu wyjechać, bo wyjechać.
Ale to takie moje przemyślenie. Okej, i ostatnie pytanie. Jak to zorganizować? Gdzie szukać możliwości, wyjazdu, szkoły, ogólnie jak zacząć? Jak to w ogóle się zaczęło? Bo ja wiedziałam, że na pewno jakby za rok ja nie, nie chcę zostać w szkole baletowej, chciałabym to zrobić właśnie ten tryb indywidualny, chciałabym wyjechać, chciałabym się rozwijać w tańcu współczesnym. No i już po prostu nie mogłam się doczekać. No i szukałam różnych takich szkół. No bardzo chciałam w ogóle, bo ja tam zdawałam do szkoły w Londynie, no ale przez to, że ten jest Brexit, to tam te szkoły poszły tak do góry, że to w ogóle było nieosiągalne. Więc szukałam innych szkół. No i zauważyłam, że właśnie Stefano Silvino jakby tam chce stworzyć szkołę w Polsce taką. No i poszłam na tę audycję, ale okazało się, że w końcu te jakby ta szkoła nie wypaliła w Polsce, ale ta szkoła jest we Francji i w Madrycie. No i właśnie myślałam, że pojechać do Madrytu, do tej szkoły i myślę, że gdybym się tutaj nie dostała, to bym pewnie by teraz była w Madrycie. No i właśnie już tak planowałam, że raczej tam wyjadę do tego Madrytu, ale w czasie tej aplikacji, jak tam byliśmy właśnie w tej Polsce, do, żeby się dostać do tej szkoły, tam była taka jedna dziewczyna, która tak dobrze się ruszała. Tak mi się podobało, jakby jak ona improwizowała i w ogóle, że po prostu do niej napisałam na Instagramie. Hej, słuchaj, bardzo mi się podobało w ogóle, jak się zaprezentowałaś, słuchaj, um, w ogóle napisałam do niej po angielsku, się okazało potem, że ona jest w ogóle z Polski. I spytałam się jej, kurna, no jakby gdzie, gdzie, gdzie trenowałaś, um, w jakiej, w jakiej szkole byłaś wcześniej? I ona mi właśnie powiedziała, że była w tym Iwansonie w Monachium. I tak zaczęłam myśleć, że wiecie, face, face call do jednej osoby, do drugiej osoby, do trzeciej osoby. Dzwoniłam, um, pisałam do różnych osób, na Instagramie najlepiej jakby macie szkołę, tak? I patrzycie, kto obserwuje tą szkołę, albo kto właśnie oznacza tą szkołę. No i okej, więc połączyłam kropki, tak? Czyli ta osoba jest w tej szkole. Piszę do niej na Instagramie, hej, jakby co myślisz o tej szkole, no, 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 no. I pisałam właśnie z osobami na temat tego Madrytu i pisałam osobami na tego Monachium. I jeśli chodzi o Madryt, to właśnie było takie, że um, że spoko, ale w sumie nie, że w sumie możesz przyjechać, ale w sumie nie wie co myśli na ten, na ten temat. A jak pytałam właśnie o Monachium, to wszyscy mówili, że super, super, super. I dlatego zdecydowałam się tutaj na przyjazd do Monachium, mimo że nie wiedziałam właśnie jakby w ogóle jak wygląda szkoła, jak wygląda tutaj ten akademik, ale przez to, że rozmawiałam z tą dziewczyną e, z Polski, która właśnie e, z tej, z tych audycji, co tak ładnie tańczyła, e, no to przez to, to po prostu tak uwierzyłam jej, powiedziała mi, że ona tutaj mieszkała w tym akademiku, że jest bardzo fajnie. No to mówię, dobra. No więc pisałam do tego akademika, od razu za, za, wszystko załatwiałam, e, udało mi się właśnie dostać tutaj miejsce w tym akademiku, e, pisałam do szkoły właśnie, czy da się jakby stypendium, żeby trochę mniej płacić, bo koszt tej szkoły był duży. No i wszystko tam się udało, e, więc e, to tak wyglądało. Więc wydaje mi się taka lekcja z tego, po prostu piszcie do wszystkich, Zadawajcie jak najwięcej pytań, zadawajcie jakby, piszcie do jak najwięcej ilości osób, żeby mieć te feedbacki, to jakby co oni myślą na, tym, na temat tej szkoły, na temat tych studiów. Na pewno jakby każda szkoła albo przynajmniej ma Facebooka, albo Instagrama, albo w ogóle jakąś, nie wiem, sieć, nie wiem, internetową. Po prostu pisać, nie bać się, naprawdę podchodzić do ludzi, zbierać kontakty. Oczywiście właśnie jeśli chodzi o pieniądze, no to ja pisałam wszędzie, pisałam właśnie i do szkoły, i tutaj, czy jest możliwość e, właśnie mm, stypendium, pisałam, że no wiecie, jakby taka jest sytuacja, że inflacja i w ogóle. I no, na przykład właśnie ze szkołą mi się udało, dali mi stypendium, a tutaj na przykład powiedzieli, że no nie ma takiej możliwości, więc naprawdę nie bójcie się jakby pisać, pytać. No teraz są wakacje, czemu nie na przykład pójść do pracy, zarobić pieniążki i wyjechać i walczyć o swoją przyszłość. Czemu nie spróbować? Czemu ja miałam zostać w Polsce i jakby do końca się żałować i pytać siebie, o, co by było, gdybym tu przyjechała? Nie lepiej po prostu przyjechać tu, zobaczyć, jak to jest, pobyć tutaj, nie wiem, dwa tygodnie, miesiąc i stwierdzić, czy to jest szkoła dla mnie, czy to jest akademik dla mnie, czy to jest w ogóle miejsce dla mnie, czy wrócić. I dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Jeśli macie jeszcze jakieś inne pytania, możecie pisać do mnie na Instagramie śmiało, możecie też pisać właśnie w komentarzach tutaj. Postaram się tutaj odpisać. I co? Ja lecę do szkoły, więc życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłej nocy, gdziekolwiek to oglądacie, kiedykolwiek to oglądacie. Buziaki, kocham Was i walczcie o marzenia i róbcie to, co kochacie i buziaki!